I witam Państwa, Janina Paradowska i w Republice Książki kolejni goście, Michał Komar i pan Jacek Dehnel.
Dzień dobry.
Pisarze, pisarze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Obaj pisarze, obaj pisarze. Chociaż ostatnio mam wrażenie, że pan Michał Komar bardziej słucha niż czyta i pisze. Co to się stało?
Bardzo lubię słuchać tych...
Wywiad rzeka za wywiadem rzeką, tak?
Tak. Bardzo lubię słuchać ludzi, którzy mają coś do powiedzenia, a potem lubię czytać to, co spisałem. To się wiąże z czytaniem, tak.
Aha, czyli w ten sposób dokonuje się ten proces. I taką nam tutaj rolę trochę wyznaczono, nie musimy się jej do końca trzymać, ale spróbujmy. A mianowicie o doświadczenie pisarza z czytelnikami. Każdy z panów wydaje książki, ma promocję tych książek. Ludzie przychodzą, rozmawiają. Jaki to jest typ rozmowy, panie Jacku, po takiej promocji? Czy tylko chodzi o ten podpis, żeby mieć autograf, który i potem postawić na półce, nie wiem, czasem rodzinie pokazywać, o proszę, tutaj pan Dehnel mnie podpisał, nie?
Bardzo jest różnie.
Czy coś więcej?
Bardzo jest różnie, bo czytelnicy są bardzo różni. To jest ogromna, spolaryzowana grupa, którą łączy to, że wszyscy oni potrafią czytać i po książki sięgają, ale poza tym nie ma żadnych reguł.
Mhm.
Ani wiekowych, ani płciowych, ani jeśli chodzi o wykształcenie, ani jeśli chodzi o miejsce zamieszkania, ani jeśli chodzi o poglądy. I to są bardzo rozmaite rozmowy, tak jak rozmaici są ci ludzie. Są ludzie, którzy przychodzą na takie spotkania ze snobizmu, są tacy, którzy z potrzeby powiedzenia czegoś od siebie, a niekoniecznie słuchania, tacy, którzy się chcą czegoś więcej dowiedzieć o książce, tacy, którzy chcą się czegoś więcej dowiedzieć o pisarzu, tacy, którzy chcą po prostu porozmawiać o literaturze, niekoniecznie o tej książce czy o tym pisarzu. To jest bardzo rozmaite.
Przerwę panu, panie Jacku. Czy pan ma wyobrażenie swojego czytelnika? Nie, czasem nie jest łatwo przeczytać to, co pan pisze. Nie należy pan do takich pisarzy, <clears throat> których się tak łatwo przelatuje. To nie są takie książki, które nie zmuszają do zastanowienia. Czy pan ma taką wyobraźnię, dla kogo pan pisze?
Myślę, że pisarz w momencie, w którym prowadzi narrację, to musi sobie wyobrażać czytelnika jako kogoś, kto przychodzi do tego tekstu z zewnątrz, kogoś, kogo trzeba przez ten tekst przeprowadzić. Ale to nie jest tak, że ja sobie wyobrażam, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, czy to jest w jakim wieku i tak dalej.
Nie, no oczywiście, że nie. Mhm.
To jest po prostu pewna świadomość, pewien duch, którego wzywamy i którego prowadzimy przez tekst.
Mhm.
I musimy wiedzieć, gdzie on się będzie gubił i albo go gubić świadomie, albo go nie gubić w ogóle i prowadzić. Jeśli ma się zgubić, to powinniśmy mu później pokazać drugie wejście, w którym się ma odnaleźć i tak dalej, i tak dalej. Taki drugi umysł, myślę, że ten wymyślony słuchacz towarzyszy temu głosowi mówiącemu. Natomiast to nie jest tak, że to ma być osoba, która ma jakiś cenzus wykształcenia czy wiek.
Tak, nie, ja rozumiem. Chodzi raczej o typ czytelnika. A pan Michał Komar, Niezależnie od własnych książek, to jednak ostatnio, panie Michale, to te wywiady rzeki budują pana pozycję, prawda? No, to są bardzo ważne książki.
Ale ja chciałem...
Pan nam przedstawia świadków historii. To jest taki świadomy zamysł, bo to jest tak dla wszystkich, nie dla historii, dla potomności, żeby utrwalić.
Tak, ale ja chciałbym jeszcze do sprawy wieczorów autorskich, bo ja chciałbym opowiedzieć o moim udziale w wieczorach autorskich, ale jako widza.
Bardzo proszę. Ach, przegapiłam, przepraszam.
Jako widza.
Tak, bardzo proszę.
Takie 3 wieczory autorskie, które zapadły mi w pamięć, będę je pamiętał do końca życia.
Mhm.
Ale to nie były moje wieczory autorskie.
Tak, ja rozumiem. Jako widza to rozumiem, że
Jako 9-letni chłopiec uczestniczyłem w wieczorze autorskim Leopolda Staffa, który czytał swoje wiersze i tego nigdy nie zapomnę. 2 lata potem słyszałem, jak Władysław Broniewski głosem <clears throat> wiarusa wiecowego recytował swoje wiersze. Tego też nigdy nie zapomnę. I w 1964 roku wieczór autorski Jerzego Andrzejewskiego, kiedy czytał Miazgę, fragment Miazgi, który napisał. I ja tego nie zapomnę, to znaczy to mnie kształtuje, ja to noszę w sobie. Tę delikatność Leopolda Staffa, brutalność poetycką Władysława Broniewskiego i niesłychanie piękne czytanie Jerzego Andrzejewskiego.
tak.
Noszę w sobie
No nie każdemu jest w stanie, nie każdy jest w stanie tego doświadczyć.
jako fragment literatury.
To jest czas przeszły.
Ale to jest coś naprawdę niezwykłego.
Ale tak, to jest doświadczenie niezwykłe.
Ja chciałbym to komuś opowiedzieć, ale nie wiem, czy bym umiał.
Mhm. No to chociaż zasygnalizował pan. Może ktoś napisze wywiad rzekę z Michałem Komarem i wtedy <laughs> Michał Komar to wszystko opowie.
<laughs> Nie. Nie, nie, nie. Natomiast <clears throat>
A teraz o tych świadectwach historii.
ja rzeczywiście mam taki plan, który nie wiem, może się spełni. Ponieważ zauważyłem lata temu, że świadkowie historii, uczestnicy historii albo nie mogli pisać, albo nie chcieli pisać, albo nie umieli niekiedy pisać. Chcieli opowiadać, ale nie mieli szansy. Więc sobie pomyślałem, że przyszedł taki czas, kiedy można już mówić prawie że wprost i można to zapisywać i wydawać. I myślę, że to jest z korzyścią, pomijając moją własną korzyść, to z korzyścią dla wielu osób, które chciałyby się dowiedzieć, tak naprawdę się dowiedzieć, jak to było. Nie tylko na poziomie wielkich faktów politycznych, ale na poziomie tego, co się jadło, jak wyglądało mieszkanie, czym było oświetlone. Przecież w tej chwili, kiedy pytam moich studentów, jak wyglądało mieszkanie w XIX wieku, mówią, no było z prądem elektrycznym. Ja mówię, w Warszawie nie. <laughs> No, nie było prądu elektrycznego w Warszawie w XIX wieku.
Nie było kanalizacji w połowie XIX wieku. To wszystko to trzeba przekazać.
Tak. Wyszliśmy od sprawy, od kontaktów, od bezpośredniego kontaktu z czytelnikiem, od spotkań z autorami. Panie Jacku, pan dużo takich spotkań odbywa?
No dużo. Teraz powiedziałbym, że około 50 rocznie. W Polsce i za granicą, ale głównie w Polsce.
Czy jest jakaś różnica między tym, czym interesuje się publiczność polska, a zagraniczna?
Są takie kraje. Jest tradycja, na przykład tradycja niemiecka, gdzie nacisk jest położony na czytanie tekstu. Niekoniecznie na rozmowę, na pytania. W Polsce tekst czytany jest pewnym dodatkiem. Przede wszystkim to jest taka tradycja spotkania z interesującym człowiekiem. I pisarz jest tym interesującym człowiekiem. Natomiast w Niemczech jest tekst i to jest ciekawe, że rozumiem, jeśli to jest autor niemiecki, który czyta po niemiecku. Natomiast dokładnie tak samo jest, kiedy jest autor zagraniczny, który ni w ząb niemieckiego nie zna, kiedy czyta aktor nie swój tekst, tylko tekst, który dostał i którego się nauczył. I równocześnie dla publiczności jest to ważne. Przychodzi się na czytanie książki, a nie tak bardzo na rozmowę z autorem.
No to ja myślę, że to wypływa w ogóle z tradycji niemieckiej, prawda? Gdzie czytanie
Oczywiście tak.
było zupełnie inną wartością, tak, niż w Polsce.
Rodzinne czytanie Biblii. Oczywiście.
A jak jest na spotkaniach, panie Michale, pana? Bo no, u pana to jest pan Jacek sam staje, prawda? Sam ze swoją książką. A obok pana staje jeszcze drugi interesujący człowiek.
No to ja stoję obok niego.
Czy pan stoi obok niego? No przepraszam.
Jak to wygląda? No, najczęściej są to pytania do bohaterów, do moich rozmówców.
Ale co ludzi interesuje tak naprawdę? Że jakby czy ta zawartość, której oni jeszcze nie znają, prawda? Czy w ogóle co ten człowiek myśli? Bo tak się zastanawiam, no przyjść po autograf to tak, no ale przeczyta za chwilę, przeczyta, wszystko w książce.
Ja miałem szczęście, że rozmawiałem z Władysławem Bartoszewskim, z Krzysztofem Kozłowskim, z ludźmi ogromnych zasług.
Tak.
Więc na sali czytelnicy wstawali, mówili, chciałbym panu podziękować za to, co pan zrobił dla Polski.
No i to jest właśnie ważne, i to jest ciekawe.
I to było fantastyczne, bo ja się czułem niepotrzebny, bo właściwie i chyba dobrze, że się czułem niepotrzebny.
Mhm.
Bo dzięki tej książce coś zostało przekazane i uruchomiłem kontakt bezpośredni między czytelnikiem a bohaterem, a zarazem autorem.
No być może dla wielu z tych ludzi to była taka wyjątkowa też okazja, żeby usłyszeć to słowo, że dziękuję, prawda? Bo tak nie zawsze publiczność ma okazję to bezpośrednio wyrazić. Panie Jacku, a pan w ogóle lubi takie spotkania? Czy to jest taki przykry obowiązek dla pisarza?
Myślę, że zależy od pisarza. Są pisarze, którzy bardzo się źle czują w takich towarzystwie czytelników. Wolą to dzielić. Są pisarze, którzy się ukrywają. No, Pynchon jest tutaj, prawda, koronnym przykładem. Pisarze, którzy na przykład źle wypadają w takich kontaktach, dlatego że są nieśmiali, nie lubią mówić. Uważają, że wszystko, co mają do przekazania, najlepiej przekazują na piśmie. Ja akurat takie spotkania lubię. Również dlatego, że mamy w Polsce znakomitą instytucję stosunkowo nową, jaką są dyskusyjne kluby książki. I to jest niesamowite doświadczenie, że jeździ się po całej Polsce, dociera do jakichś małych miasteczek, czasami mi się zdarzało w dużych wsiach, w których publiczność jest po pierwsze ciekawsza pisarza niż publiczność wielkomiejska.
Wielkomiejska, która jest zawsze nieco bardziej taka już zdemoralizowana, w cudzysłowie, że tak powiem.
Zblazowana, tak. A tam są ludzie naprawdę głodni tego kontaktu z kulturą, nierzadko znacznie bardziej przygotowani, mają znacznie ciekawsze pytania. I wie pani, no jedzie pani przez całą Polskę do, nie wiem, w Podkarpacie albo na Kujawy, <laughs> albo na Śląsk, na przykład zimą, brnie pani przez jakiś śnieg, a tam jest 40 osób, które przychodzą i chcą pani słuchać.
No to jest fantastyczne. Miał pan takie doświadczenie kiedyś, panie Michale?
Dwa razy w życiu. I więc panu zazdroszczę, bo pan ma 50 razy w ciągu roku takie doświadczenia.
Tak?
Dwa razy w życiu miałem takie doświadczenie z moimi książkami.
Pan powie, tak, nam.
I było to coś naprawdę przejmującego i jak dobrze, że są tacy ludzie. Bo wie pani, ja myślę, że każdy pisarz staje pewnego dnia przed pytaniem, kto mnie przeczyta, kto mnie zrozumie, bo to jest chyba ważniejsze. Nagle się okazuje, że jest mnóstwo przyjaciół, tych, którzy z empatią podchodzą do tekstu i jak się okazuje, którzy chcą rozmawiać na ten temat. To jest najlepsza, myślę, że to jest największa nagroda dla pisarza.
A te dwa spotkania, o których pan wspomina, to przy jakiej okazji były?
Przy okazji takiej książeczki, którą napisałem, nazywała się Wtajemniczenia, a przedtem nazywała się taka powieść Trzy.
Tak.
I to zresztą było wzruszające, ponieważ ten To tam w tych trzech tam jest taki wątek związany z historią Kodnia, Matki Boskiej Kodeńskiej. I nagle pojawiła się taka grupa, która przyniosła mi serdeczne pozdrowienia od proboszcza Kodnia, <laughs> co było tak wzruszające.
No to rzeczywiście, to było wzruszające.
Że... <laughs>
Pytam gości, z którymi rozmawiam, także o to, czy mają takie książki, które wywarły taki zasadniczy, że mają poczucie, że wywarły wpływ na ich życie, jakoś je ukształtowały. Tak na koniec chciałabym zapytać, oprócz własnych oczywiście, ale własnymi kształtuje pan innych, panie Jacku?
Nie, ja uważam, że pisarz przede wszystkim pracuje czytając, a nie pisząc, więc to te cudze książki kształtują. No, było ich sporo oczywiście w takim okresie kształtującym, czyli powiedzmy lata późnej podstawówki, liceum, wczesnych studiów. To był Mistrz i Małgorzata, to było 100 lat samotności, opowiadania Schulza, Niezwyciężone Faulknera, opowiadania Borgesa, Isaaca Babla. Ale chyba taką ostatnią książką, która rzeczywiście mnie zmieniła, to był Kwartet aleksandryjski Lawrence'a Durrella, który zrobił na mnie jakieś piorunujące wrażenie. Ja miałem wtedy 19 lat i wychowywałem się sam siebie już literacko w takich rejonach właśnie borgesowsko-szulcowskich z pewnym przekonaniem, że jest jakiś sekretny język świata, symboliczny. I przeczytałem Durrella, gdzie jest ta twarda rzeczywistość. I on na mnie zrobił większe wrażenie pod tym względem niż Hemingway, niż Conrad. To, że jest człowiek, jego psychika i wzajemne naświetlanie siebie. No ale później był jeszcze Coetzee, jeszcze paru innych pisarzy. Ale taki ostatni wielki szok to...
A taka lista rekomendacyjna Michała Komara w takim razie?
No już się podpisałem pod listą pana Jacka, ale nie, coś własnego.
A w całości, a nic własnego?
Wielka literatura rosyjska. To znaczy to, co myślę o wielkiej literaturze rosyjskiej. Oczywiście fragmenty Dostojewskiego, ale ja uwielbiam Tołstoja. I to jest punkt pierwszy. A punkt drugi to klasyka brytyjska, angielska. To znaczy,
Mogę kontrasygnatę też złożyć tutaj.
Tak?
doskonale. No to już żeśmy się porozumieli.
I tym <laughs> pogodnym akcentem w takim razie kończymy to spotkanie w Republice Książki. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Pan Jacek Dehnel i panowie Michał Komar opowiadali o swoich spotkaniach z czytelnikami, o swoich czytelniczych fascynacjach. Janina Paradowska, dziękuję bardzo.